Dzisiaj w naszym studiu gościmy Macieja Sytka, prezesa Agencji Rozwoju Regionalnego w Koninie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tarcza antykryzysowa to, to, co oferuje, nie daje wsparcia dla wszystkich. Wiąże się z licznymi obwarowaniami, kryteriami, które trzeba spełnić. Nie jest to też chyba na szczęście jedyna możliwość uzyskania wsparcia przez przedsiębiorców. Czy, czy Agencja Rozwoju Regionalnego też przygotowała jakąś ofertę dla firm?
To prawda, że nie jest to jedyna oferta wsparcia. Agencja Rozwoju Regionalnego przygotowała i przygotowuje dalej wspólnie z samorządem województwa wielkopolskiego wsparcie dla przedsiębiorców, ale także inne samorządy starają się wesprzeć przedsiębiorców. My ze swej strony właściwie w momencie, w którym rozpoczął się kryzys, natychmiast wystąpiliśmy do Banku Gospodarstwa Krajowego o to, żeby poluzować dla przedsiębiorców obwarowania, które są przy instrumentach finansowych, którymi, które dystrybuuje Agencja Rozwoju Regionalnego, czyli między innymi przy Jeremie. I tutaj w tym wypadku <clears throat> zostały one poluzowane, także przedsiębiorcy, którzy mają już zaciągnięte pożyczki w Agencji Rozwoju Regionalnego, mogą ubiegać się o wydłużenie, o wakacje kredytowe, o możliwość dłuższego wydawania pieniędzy, czyli przez okres karencji zamiast sześciu miesięcy przez dwanaście miesięcy i wtedy jak gdyby nie płacą żadnych, żadnych rat. Mogą także ubiegać się ewentualnie o negocjowanie kwestii związanych z, z oprocentowaniem. To wszystko oczywiście na stronach Agencji Rozwoju Regionalnego S A w Koninie. Zapraszamy serdecznie do rozmowy z naszymi konsultantami. Ale oprócz tego, ze względów chociażby na sytuację związaną z firmami, które szkolą różnego rodzaju instytucje, wprowadzamy w tej chwili i na dniach będzie wprowadzana możliwość szkoleń online ze środków Agencji Rozwoju Regionalnego. Mamy ponad dwadzieścia milionów złotych w działaniach sześć pięć dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw i, i w działaniu osiem trzy dwa, które jest na podnoszenie kompetencji. I tutaj Zachęcamy do kontaktu z nas, także z naszymi konsultantami, aby jak najsprawniej wydawać te pieniądze. Firmy, które zajmują się szkoleń, szkoleniami, są w bardzo trudnej sytuacji, dlatego ze względu na koronawirusa i tutaj bardzo szybko wychodzimy im naprzeciw. To są oczywiście rzeczy, które znajdują się w agencji. Także inne samorządy, współpracujemy z miastem Konin, które także oferuje dla przedsiębiorców różnego rodzaju rozwiązania.
Agencja jest spółką samorządu województwa wielkopolskiego. Czy orientuje się Pan, jakie inne formy wsparcia samorząd województwa przygotował dla przedsiębiorców?
Samorząd Województwa Wielkopolskiego bardzo szybko zareagował na koronawirusa. Tutaj mamy sytuację, to oczywiście może nie dla przedsiębiorców, ale być może dla wybranej grupy. Było ogromne zamówienie na ponad sześćdziesiąt milionów dotyczące sprzętu dla, dla szpitali podległych samorządowi województwa. W tej chwili samorząd województwa kończy pracę i myślę, że w ciągu tygodnia, półtorej będą nowe rozwiązania. Przesunięcie pieniędzy unijnych, które były na różnego rodzaju działania w kierunku pomocy przedsiębiorcom i będzie to ogólnopolski, bo to wszystkie samorządy wojewódzkie przystępują do tego porozumienia i przesunięcia pieniędzy. Będzie to bardzo duża pomoc w kwocie ponad sześćdziesięciu milionów złotych na różnego rodzaju granty dofinansowania dla przedsiębiorców. I pracujemy także wspólnie z panem marszałkiem Markiem Woźniakiem nad rozwiązaniami i uruchomieniem pieniędzy z Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju. To będzie instrument finansowy bardzo atrakcyjny, który pozwoli przedsiębiorcom funkcjonować. Będzie to przede wszystkim instrument, który będzie kierowany do przedsiębiorców, którzy mają problemy z obrotem, bo przeważnie finansowanie z, z funduszy unijnych wiąże się z pieniędzmi na inwestycje. Tu będziemy w bardzo elastyczny sposób podchodzili do tego, żeby można te pieniądze wydawać na każdą możliwą, każdą możliwą potrzebę przedsiębiorcy, czyli czy to będą kwestie podatkowe, zusowe, czy to będą wynagrodzenia, inne tego typu rzeczy. Mamy nadzieję, że ten pakiet będzie cieszył się dużą, dużym powodzeniem.
Pan prezes mówił o elastyczności, ona rzeczywiście jest bardzo istotna, ale ona też powinna, a nie wiem jak to wygląda, mieć swoje odzwierciedlenie w formalnościach, które często bardzo są trudne do pokonania dla, dla przedsiębiorców i, i w sposób istotny zniechęcają ich do uzyskania jakiejkolwiek pomocy i wsparcia.
Mhm. Mhm.
Jak to wygląda w przypadku Agencji Rozwoju Regionalnego i innych instytucji samorządowych, które oferują wsparcie dla przedsiębiorców?
My jako Agencja Rozwoju Regionalnego uprościliśmy bardzo procedurę. Większość procedur związanych z funduszami unijnymi jest dosyć skomplikowana. W tej chwili wystarczy jeden dokument na stronie internetowej z wnioskiem o pożyczkę, czy o inny instrument finansowy, czy inne, czy jakiekolwiek wsparcie i natychmiast możemy to procedować. Wszelkie dokumenty, które będą potrzebne przy, przy podpisaniu umowy, przesuwamy na dalszy plan, czyli na późniejszy okres, no bo zawsze jakieś dokumenty trzeba przedstawić oczywiście. Ale w tym wypadku uproszczenie procedur jest podstawową kwestią i ona, mam wrażenie, także w tarczy antykryzysowej jest wielką przeszkodą, że wielu przedsiębiorców nie jest w stanie sobie z tym poradzić.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Kłaniam się i do widzenia.